Dzień dobry. Nagrywam ten telefon, słuchajcie, drugi raz. Już wiem, że to jest problem z głosem, bo miałam problem przy montowaniu ostatnim razem, ale trudno, nie mam pamięci w tamtym telefonie, więc będę nagrywać dalej tym. Ogólnie nie wiem, czy obserwowaliście moje story na Instagramie, ale byliśmy wczoraj na koncercie Guns N' Roses, także jeżeli nie obserwujecie, to tam było dużo <laughs> rzeczy z koncertu, może mi się uda pozapisywać, to będziecie sobie mogli odtworzyć, więc jeśli nie obserwujecie mojego profilu na Instagramie, to zajrzyjcie tam koniecznie. A dzisiaj gościmy w Belfaście, już po raz drugi, bo już tutaj kiedyś byliśmy, ale dzisiaj mamy taką jeszcze wycieczkę przy okazji do Belfastu właśnie. Chwilę jeszcze z takim ładniejszym tłem z tyłu. Ostatnim razem jak tutaj byłam, chyba robiłam tylko zdjęcia, nie pamiętam, czy nagrywałam właśnie film, ale wydaje mi się, że też jakiś filmik chyba był stąd. Ale ogólnie powiem Wam, że ja już jak jechaliśmy tutaj, to znalazłam miejsce, które chciałabym odwiedzić. I słuchajcie, przez totalny przypadek już trafiliśmy na ten sklep, bo to jest taki wiedźmi sklepik. Już go przez przypadek znalazłam koło centrum handlowego, także już wiem, gdzie. Właśnie sobie przypomniałam, że przecież nagrywałam film stąd na pewno i go na pewno udostępniłam, bo przypomniałam sobie, że mówiłam tam o tym, że uwielbiam bubble tea i tutaj piłam naprawdę przepyszną bubble tea, najlepszą chyba jaką piłam. My jesteśmy w Sainsbury, jak zawsze w Anglii, i szukamy jakichś perełek na wieczór i znalazłam Dead Man's Fingers. Tu jeszcze takie spojrzenie na małego Bena, Big Bena. Teraz wieczorkiem przyjechaliśmy sobie tutaj jeszcze do parku Victoria Park. Tym razem nie chodzimy dużo po mieście, bo ostatnim razem zwiedziliśmy w sumie całe centrum w Belfaście, także próbujemy zobaczyć coś na obrzeżach jeszcze. I dzisiaj udało nam się tylko wejść do mojego ulubionego. Teraz jest ulubiony, ale dopiero dzisiaj byłam pierwszy raz w tym sklepie, bo chciałam właśnie tam wejść, taki wiedźmi sklepik typowo, kupiłam parę rzeczy, także może później Wam pokażę, co to było.
But if I lay down and I play Dead and I stay dead, then will you?
Dzień dobry, u nas już kolejny dzień. Miałam Wam pokazać wczoraj nasze zakupy, ale nie było kiedy, więc Wam nie pokazałam, więc może to zrobię po prostu później albo gdzieś tam dogram później nawet w domu już. A teraz zbieramy się i jedziemy dalej, bo zmieniliśmy trochę plan, mieliśmy wracać do domu, ale jedziemy do Derry, czy tam Londonderry, pod jaką nazwą znacie, to znacie. Obie nazwy są poprawne. Później Wam może spróbuję trochę więcej powiedzieć na temat. Chciałam Wam, słuchajcie, powrzucać trochę rzeczy na Instagrama, ale w ogóle nie mam internetu. Byłam jeszcze teraz z rana, ponieważ jeszcze nie pojechaliśmy, to byłam jeszcze z rana w Wiedźmin sklepiku ponownie. <laughs> Znalazłam znowu parę rzeczy. Kupiłam sobie kulę do kąpieli, bo kupiłam też je wczoraj i już jedną wykorzystałam. One są tak cudowne, słuchajcie, ja się tak cieszę, jak na wyjazdach mam wanny, bo zawsze mogę z tego korzystać. A ta kula do kąpieli, którą kupowałam wczoraj, była w ogóle megaśna, bo nie dość, że była bardzo nawilżająca, a ja zapomniałam w ogóle wziąć balsamu do ciała, więc mega się cieszę, że ją kupiłam, bo w ogóle wiecie co, myślałam, że wiecie, w Anglii ogólnie teraz, w funtach, że wszystko będzie też dużo drożej. Ale powiem Wam szczerze, że stwierdziliśmy, że naprawdę w tym momencie jest wiele rzeczy, które tutaj w Anglii są nawet tańsze niż w Irlandii. Zauważyliśmy, że w euro wydajemy więcej niż w tej chwili tutaj w funtach.
And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
My w końcu dotarliśmy do Derry. Dlaczego ja w ogóle mówię Derry, Wam od razu wyjaśnię. W ogóle tutaj za mną, najpierw Wam powiem, to za mną to jest oficjalna stara brama do miasta, do Derry. I tutaj się mury obronne właśnie wokół całego miasta. I nazwa Derry jest nazwą typowo irlandzką, to jest stara nazwa miasta tutaj. To jest stara nazwa, zanim przejęli to miasto Anglicy. Kiedy przejęli to miasto Anglicy, nazwa zmieniła się na Londonderry i od tamtej pory cały czas do tej pory, zresztą było to widać, jak jechaliśmy, Irlandczycy z Anglikami cały czas, znaczy Wikipedia twierdzi, że katolicy z protestantami. Ja myślę, że nie ma sensu mieszać tutaj religii w to wszystko. I moim zdaniem tutaj bardziej jednak to jest kwestia kulturowa, czyli Anglicy nadal biją się o tą nazwę tutaj z Irlandczykami. Irlandczycy chcą, aby nazwa pozostała Derry, ponieważ jest to ich miasto, było to ich miasto, zostało przejęte przez Anglików. Natomiast Anglicy woleliby zostać przy nazwie Londonderry i jak się jedzie tutaj, to nazwa Londonderry jest bardzo często na wszystkich znakach pozamazywana, po prostu London jest <laughs> wymazany, zostaje samo Derry, no bo cały czas tutaj trwa konflikt właśnie o tą nazwę.
Aktualnie właśnie przechadzamy się po murach obronnych Derry. Idziemy w koło. Mury mają około mili w koło miasta, także idziemy na spacerek. I powstały chyba pomiędzy XVI a XVII wiekiem, jeśli dobrze pamiętam. Po drodze na murach znaleźliśmy obraz, który właśnie przedstawia, jak wyglądało Derry. My przyszliśmy stąd, za chwilę będziemy szli w tę stronę, ale powiem Wam, że ta część tutaj, to przejście, przynajmniej w tym miejscu, gdzie stoję, kojarzy mi się bardzo z takim przejściem w Budapeszcie, właśnie jak się szło na Starówkę, bardzo podobnie to wygląda. Nie wiem, czy to będzie widać aż tak na nagraniu, spróbujemy później podejść bliżej, ale chciałam Wam pokazać murale. Mam jakiś problem z przybliżaniem. Chciałam Wam pokazać, przybliżyć te murale, ale niestety nie mogę, więc pokażę Wam tylko tak, jak to wygląda teraz. Tutaj, tutaj, tam dalej również jest pełno murali. I ogólnie Derry jest takim miastem murali, bo te murale opowiadają historię właśnie tego miasta, zarówno tą współczesną, jak i tą historyczną, tą starą, tą dawną historię, przekazywaną tutaj przez wszystkich, zresztą zapisaną też oczywiście w historii tego miasta, więc to wszystko jest na tych muralach, można ich tu znaleźć pełno. A oprócz tego jeszcze Wam chciałam powiedzieć, że na Netflixie można znaleźć, nie wiem, czy można znaleźć ten program, jeśli się jest w Polsce, bo ja często nie mogę niczego znaleźć na Netflixie, jeżeli jestem w Polsce, to nie mogę znaleźć jakichś filmów czy seriali, które oglądam tutaj w Irlandii i odwrotnie, jak jestem w Irlandii, to nie mogę znaleźć filmów czy seriali z Polski. Ale na Netflixie można znaleźć program telewizyjny, to jest jakiś komediowy program, który się nazywa Dziewczyny z Derry, czy coś takiego, czy coś w tym stylu. I to jest właśnie program kręcony właśnie tutaj.
You and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight.
Zaraz przy samych murach znaleźliśmy stary cmentarz przy kościele i najstarszy grób tutaj, który się znajduje, jest z 1609 roku. W ogóle nie wiem, czy wy to zauważycie, ale tu wam coś pokażę. I powiem tak, kto wie, ten wie, ale jest tu bardzo dużo symboliki właśnie w Derry.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm
Tutaj w tym miejscu, gdzie jest zaznaczone na taki różowy kolor, znajduje się wolna część Derry i to jest część Derry, nie Londonderry.
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay
To miejsce, słuchajcie, to jest kościół prezbiteriański. Właśnie udało nam się tutaj wejść wcześniej do środka, zrobiłam tam kilka ujęć. I ogólnie to była szkoła dla chłopców, a ten mały budynek to była szkoła dla dziewczyn, ale to jest długa historia. Tak czy inaczej sam budynek nie wygląda jak kościół. Ogólnie ten kościół moim zdaniem nawet w środku zdecydowanie bardziej przypomina sąd niż kościół, ale w zasadzie fajnie to w środku wygląda mimo wszystko. No kościoła mi to w ogóle nie przypominało, mimo że miało typowo kościelne elementy, takie jak organy, mównice i tak dalej. No to wszystko faktycznie wyglądało bardziej kościelne, ale mimo wszystko i w środku, i na zewnątrz bardziej to wygląda jak sąd jednak. A tu właśnie mural nawiązujący do tego programu Derry Girls. O, a tutaj właśnie jeden z murali na naszej drodze wokół murów. Idziemy trochę zboczyć z kursu i schodzimy do Craft Village, bo to jest jedno z miejsc, które jest opisywane właśnie jako miejsce do zwiedzania.
Jeśli jesteście fanami rękodzieła, tak jak ja, i takich craftów w ogóle, to słuchajcie, tu jest przepięknie, to jest taka craft village, taka wioska w mieście i tutaj naprawdę są sklepiki z samymi rękodziełami, mają przepiękne rzeczy, naprawdę przecudne. Ja to ja i ja standardowo, totalnie przez przypadek znalazłam oczywiście wiedźmi sklepik z pięknymi rzeczami w środku. Ale patrzcie na tą tabliczkę w ogóle. Czad. I ten troll tu.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get
Jak mówiłam o symbolice, to ja nie żartowałam. Zobaczcie, tutaj jest nawet jednorożec.
there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test.
To słuchajcie, w tym miejscu, gdzie jesteśmy, aktualnie jesteśmy sami, bo już zamykają, <laughs> ale nie udało nam się tak na końcówkę wejść. Tu znaleziono kapsułę z 1887 roku i tutaj gdzieś są pomieszczane te rzeczy z tej kapsuły.
You're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down,
O, tutaj właśnie się znajdują w gablocie te rzeczy z tej kapsuły, o której mówiłam. Tutaj są stare monety, jakaś gazeta. O, tak to wygląda.
Black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me?
Wszystko, co ja Wam przed chwilą pokazywałam, to było właśnie w tym budynku za mną, który wygląda ogólnie jak kościół. Kościołem nie jest. Jest tam zrobiona galeria, wystawa, którą w ogóle pierwszy raz, znaczy nie wiedzieliśmy, że tam w ogóle jest ta galeria, więc tak totalnie przypadkiem tam poszliśmy, bo po prostu myśleliśmy, że to kościół. Chcieliśmy zobaczyć, co jest w środku, ale to nie, ten budynek wygląda tak, jak widzicie za mną tutaj. I powiem wam szczerze, że nie wiem nawet do końca, co to jest, <laughs> więc musiałabym sprawdzić, jak to się nazywa, czy to jest jakieś muzeum, no bo tutaj generalnie nigdzie nie ma nawet nazwy. A tutaj w tym miejscu, jeśli się nie mylę, to jest właśnie herb tutaj Derry. Nie mam pewności, dlatego że na internecie on wygląda troszkę inaczej, to znaczy inaczej w kolorach, więc to może być ten sam, tylko po prostu tutaj już jest na tyle stary i troszkę zniszczony, że po prostu tego tak nie widać. A tutaj jeszcze Wam przybliżę, żebyście zobaczyli, jak on w ogóle wygląda i nie wiem, czy to widzicie, ale chyba widzicie, że tam jest wieża, a obok tego jest kościotrup. Wróciliśmy do hotelu i świętujemy moje urodziny, a to są moje torciki urodzinowe i cała reszta. My już, słuchajcie, już mamy trzeci dzień nagrywania. Nie, to już chyba drugi dzień nagrywania, już nie wiem, bo ten filmik mi się tak plątał, że to chciałam zmontować w jednym. Ale już wracamy do domu, ale po drodze podjechaliśmy jeszcze, Łukasz mnie zabrał do Kildare Village, czy Kildare Village, Kildare Village. Do takiej wioski zakupowej, to jest taka shopping village. Zobaczcie, jak tutaj jest ładnie. Pięknie.
but if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing.
W tej wiosce, słuchajcie, znajdują się same markowe sklepy. Tutaj za mną jest Armani, tam gdzieś z przodu jest Tommy Hilfiger i jeszcze wiele innych, Ted Baker, Masa, masa różnych rzeczy. Tam widzę, Puma jest, gdzieś dalej Jimmy Choo. Masa tego wszystkiego tutaj jest. Nawet nie wiedziałam, że to jest takie fajne miejsce. O, właśnie przede mną jest jeszcze Pandora. Gdzieś tutaj ponoć jest sklep Prady, także słuchajcie, fajna miejscówka.
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get
No i jest i Prada, proszę bardzo.
under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored?